Poruszając się z przystanku Szymanowskiego w kierunku zachodnim, w kierunku mojego domu, zawsze, zawsze wybieram tę drogę. Yy, świetna alej, alejka, yy, chyba na terenie miejskim, tak mi się wydaje, a częściowo na terenie spółdzielczym, ale pewności w tej chwili nie mam. Zacieniona, chłodna, bardzo przyjemna. No i to jest właśnie ta przewaga drzew nad przestrzenią, którą za chwilę Wam pokażę. Nad przestrzenią zabetonowaną, zaasfaltowaną, po której można przejechać w okresie oczywiście największych upałów, lata, szybko rowerem, ale już iść tamtędy to jest wyzwanie. Patrzcie, tu jest dalszy ciąg tej alejki, którą oczywiście zaraz będę szedł, ale chcę Wam tylko pokazać ten nowy chodnik i droga rowerowa. I z drugiej strony. W planie wydatków osiedla yy, Piątkowo Północ, nie osiedla Sobieskiego. Jest to mylące, niektórzy w ogóle tego nie, nie rozumieją, na czym polega yy, to, że mieszkańcom może się mylić osiedle jako jednostka pomocnicza miasta z osiedlem jako osiedlem mieszkaniowym, już nie wspominając o tym, że i tu, i tu są rady osiedla, ale to jako takie wtrącenie. <laughs> Jak mówiłem, w planie wydatków yy, przewodniczący rady zaproponował yy, postawienie chyba dwóch ławek w obrębie widocznej drogi rowerowej, ławek z koszami na śmieci. My mieliśmy plan nasadzeń, zrobienia tutaj nasadzeń, jednak koszty tych nasadzeń, nasadzeń drzew, chcieliśmy posadzić z naszych środków osiedlowych przy tej drodze rowerowej drzewa, bo by się przydały. Z czasem zacieniłyby ten chodnik i, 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 i tę drogę rowerową. No ale niestety koszty tych drzew yy, przekroczyły nasze możliwości. Uznaliśmy, że wolimy wydać je w inny sposób, między innymi na już planowane wcześniej zagospodarowanie skweru u zbiegu ulic Morasko-Mateckiego i Marka Zawiano oraz na przykład zagospodarowanie małego fragmentu parkingu na ulicy Strużyńskiego przy Chacie Polskiej. A Temat drzew. Nasz radny Przemysław Czechanowski złożył taki wniosek do Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego i mam nadzieję, że poprą go rowerzyści między innymi, yy, którzy korzystają z tej drogi rowerowej. No i wracaj, wracając do tej alejki, zobaczcie, ona idzie tak przez połowę osiedla. Tam też jeszcze za tymi straganami widocznymi jest taki szpaler drzew, ale tam już nie jest tak uczęszczane to w taki sposób jak tutaj. Tam można już przejść chodnikiem parkingu, też jest w cieniu. I zobaczcie, wybrałem tę drogę, która była dużo przyjemniejsza niż spacer w taki upał. No, na drodze rowerowej, chyba to jest ciąg pieszo-rowerowy, gdzie po prostu nie ma żadnego drzewa. Jesteśmy skazani na, na słońce. Oczywiście uwielbiam słońce, wielbię je wręcz, ale za to, co nam daje przez całe istnienie naszej ziemi. Ale no niestety czasami słońce jest, jest, jest ciężkie do, do zniesienia po prostu. A dzisiaj jeszcze nie mamy tak super gorąco. Jutro będzie.